Witajcie, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony ja, czyli Bober, a dzisiaj rozpocznijmy sobie nową przygodę z Horizon Zero Dawn. Weźmy sobie poziom trudności, dobra, niech będzie normalny, nie będziemy kombinować. W momencie, jak to się wczytuje, to przy okazji ja sobie opowiem trochę o tej grze i tak dalej. Zrobiłem krótką ankietę, zagłosowaliście na to, żeby pokazało się Horizon Zero Dawn, więc postanowiłem, że nagram tą grę, zobaczymy, jak ona się przyjmie, jak będzie mi się w nią grało. Od razu mogę powiedzieć, że chciałbym również nagrać Don't Starve, więc zakładam, że w tygodniu, nie wiem w sumie, jak to <laughs> będzie wyglądać, bo ja tak trochę średnio planuję to, jak będę to nagrywał, w jakich ilościach i tak dalej, ale chciałbym gdzieś tak przy okazji to Don't Starve wrzucać, ze względu na to, że wydaje mi się po prostu, że będzie to ciekawe. Ogólnie miałem wyciąć ten fragment, jak to się wczytuje, ale pomyślałem, że w sumie to będę mógł sobie pogadać, więc dla mnie bomba. I film będzie dłuższy. <laughs> Z innych rzeczy myślałem również nad inną grą, bo widziałem komentarz, że jedna osoba chciała Pokémon Radical Red bodajże. Jednak z tym jak na razie będę chciał poczekać. Zwyczajnie chciałbym wpierw nagrać coś innego, a z racji na to, że ja nigdy nie przeszedłem Horizon Zero Dawn, to no wypadałoby w końcu to zrobić. Też myślałem na przykład, żeby wam nie powiedzieć o God of War. O God of War myślę, że Ragnarok, nie ma w sumie. Ragnarok jest tą nowszą produkcją, a ja mam God of War z 2018. Jest też bardzo przyjemną grą, ale postanowiłem, że w sumie ogrywałem je dość niedawno. Pamiętam względnie co i jak. A tej gry na przykład nie robiłem jeszcze. Gdzieś tam zacząłem, coś tam porobiłem, no ale to jest... Nie wiem, no, jestem i tak, byłem gdzieś tam na początku, dlatego właśnie chciałbym z wami ją przejść, albo przynajmniej spróbować, bo czemu by nie? W ogóle dziwię się trochę, nie wiem, czy wy to widzicie, szczerze mówiąc, mam nadzieję, że tak. Ja mam 144 FPS. Ja byłem święcie przekonany, że będę miał coś w granicach 30, bo czy mój sprzęt jest dobry? No względnie, ale nie oczekiwałem od niego tyle. Więc jestem mile zaskoczony. Mam nadzieję, że wydajność będzie w dalszym ciągu taka duża. Pamiętam, że chciałem raz nagrać dla was Ark Survival Ascended, dokładnie Aberration, czyli najnowszy dodatek do tej gry. No nie pykło. <laughs> No nie pykło. Tragedia to była. Nie dość, że ta gra ogólnie mi chodzi jak chodzi, to z OBS-em włączonym to już w ogóle było tak tragedia, o Jezu.
Dlatego, jak mówię, chciałbym dla was nagrać Horizon Zero Dawn. Nagram z dwa, może trzy odcinki testowe, tak po 20 minut, myślę, że będzie git, albo trochę dłuższe. Takie testowe odcinki, żeby zobaczyć, jak wam się będzie to podobać. No i ewentualnie, jeżeli będziecie chcieli, to będę ją kontynuować. No i też, jak mówiłem, chciałbym nagrać Don't Starve, ale to zobaczycie, jak dopiero wrzucę sam Don't Starve. A w sumie nie wiem, kiedy będzie. W ogóle też pomyślałem, żeby zacząć robić jakieś ciekawsze miniaturki, bo ja zazwyczaj biorę po prostu obrazek z neta, wklejam bobra i jestem szczęśliwy. A pomyślałem, żeby właśnie może jakieś ciekawsze miniaturki robić. Dlatego jeżeli zobaczycie teraz jakąś jakkolwiek inną miniaturkę, w sensie dosłownie mi chodzi najprawdopodobniej, że ja zrobię screenshota w pewnym momencie odcinka i tego użyję później dalej, wkleję tego bobra tam. Ale jeżeli macie jakiś pomysł inny na miniaturki na przykład dla filmów, to z wielką chęcią usłyszę, bo ja osobiście się na tym nie znam, ja tego nie robiłem, ja jestem nowy, ja nie wiem, co się dzieje. Dobra, wczytywanie w dalszym ciągu jest. Ono pewnie trochę potrwa. Myślę, że wam nie zrobić mimo wszystko cięcia, bo to trochę zajmie. Wątpię, żeby wam się chciało tutaj czekać. Więc ja zwyczajnie zrobię dla was tutaj cięcia. Wy będziecie mogli zobaczyć, jak już będę grał. A ja będę czekać, aż ten cały pasek się zrobi czerwony. Więc <laughs> zaraz przyjdę. Dobra, więc jesteśmy już 6 lat później. Nie wiem, czy to jest... Ja, chyba jest za głośno, mi się tak wydaje. Dajmy na 30, 30, 30. Nie, szczerze, czy to jest dobry moment, w którym ja zaczynam? Uznajmy, że tak. Jeżeli dobrze tego nie słyszycie, to przepraszam. Możecie powiedzieć, w jaki sposób byście chcieli, żeby to było słyszalne. Ale jak widzicie, oni tutaj zbierają jakieś jagódki. O, no mamy 60 FPS-ów. Okej, jest dobrze. Najwyżej trochę zmniejszę wymagania graficzne. Jak widzicie, oni zbierają jagódki.
O, to dużo owoców.
Matka Nora. Pozdro.
Jesteś dobrym zbieraczem, prawda, mały Baście? No to teraz poszukaj jeszcze.
Tak, Bast jest bardzo dobrym zbieraczem. Jak widzicie, oni zbierają sobie jagódki, a nasza postać, bo jesteśmy kobietą, czy jestem z tego powodu zły? Ani trochę. Bo według mnie to ma swój klimacik, więc git.
Dobrze, grzeczny chłopak.
I tutaj, o, ona chce dać jagódki Majobery.
Dzieci, idziemy.
Ona powiedziała, żeby szli. No nieładnie. Nieładnie.
To wyrzutek. Wygnana.
Jak widzicie, ona jest ogólnie wyrzutkiem. Nikt jej nie lubi. Poza tamtym ziomem, który ją wołał. On chyba z nim będzie jakiś wątek, że on ją później jakoś tam polubi czy coś tam. Nie pamiętam dokładnie, o co tam chodziło, szczerze. Uznajmy, że tak będzie. O, i ona to zniszczyła jagody. A ja bym nie zjadł, szczerze mówiąc, w jej miejscu. No i ona sobie pobiegła. Nie biegnie, biegnie, biegnie. Przepraszam za te ścinki. Szczerze, przepraszam za nie. Absolutnie nic nie zrobię. <laughs> Dobra, i spadamy w jakieś miejsce. Nie wiem absolutnie gdzie.
Znaczy, ja wiem, wy nie wiecie. Ja już w to grałem trochę. No niestety. Ale to w dalszym ciągu nie jest to jak w Arku, że ja wiedziałem wszystko. Tutaj. O, no i mamy Rosta.
Tutaj! Rost!
Rost to jest nasz ziomeczek. To jest nasz taki jakby ojciec. No i...
Nie usłyszy mnie.
No Rost nas nie usłyszy, dlatego my musimy teraz samemu coś zrobić.
Jakaś jaskinia?
Podarunek z przeszłości, jak widzicie. O, tu na przykład są szczury. Dobra, wejdź do jaskini. Czy jak ja tutaj pójdę, to coś się wydarzy? Czy tutaj coś jest takiego ciekawego?
Trochę ciasno, ale się zmieszczę.
O. Powinienem tutaj wejść? Coś mi się nie wydaje.
To muszą być ruiny ze świata metalu.
Tu muszą być ruiny ze świata metalu.
Jedno z dawnych miejsc.
Okej. Ej, nie, mi się wydaje, że ja źle poszedłem. Ej, chwila. Pójdę sobie tam, okej? Mogę tam pójść? Się wskoczę tu? Postacio, proszę.
Nie mogę się wydostać.
Chcę, aby przykucnąć. Okej, szczerze zapomniałem o tym, że tak można. Tutaj, może ja tu powinienem iść. To tak wygląda bardziej naturalnie.
O.
Chyba to... Nie, to ja... Okej, ja wychodzę jednym i tym samym wyjściem. Dobra, przejdźmy sobie tutaj. I widzicie, tu jest jakby taki świat metalu, jakby to nazwać. A to jest tak, jakbyśmy... To by... Jakby to były nasze czasy, powiedzmy, bardziej zaawansowane, a to jest takie post-apo. O. Tak bym to nazwał. Zeksplorujmy sobie to, bo ja za bardzo nie eksplorowałem, jak ja grałem, szczerze mówiąc. W sensie coś tam widziałem, coś tam pozbierałem, ale nie przywiązywałem do tego aż tak dużej uwagi. A odcinek <laughs> będzie dłuższy.
Rost zabronił mi chodzić w takie miejsca. Ale muszę znaleźć wyjście.
Okej. No zabronił, ale jak nie będziemy się starać, żeby stąd wyjść, to zdechniemy. No. No, chyba by tego nie chciał. YouTube nie lubi takich słów. Czy mnie to interesuje? Nie. Mam to w dupie. Mogą mi naskoczyć. Dobra, tutaj nic nie ma. Tu nic nie ma. Tam nic nie ma. Okej, idźmy stąd. Wejdźmy sobie tu. Czy tutaj coś jest? Tutaj są... Okej, powalić. Tutaj są jakby takie szpikulce. Szkoda, że ich się nie da jakoś rozwalić. Nie mogę w to uderzyć? Nie. Niestety, nie jesteśmy jakimś gekim, żeby to rozwalać. Pozdro dla tych, którzy wiedzą, o co chodzi z gekim. Co to za postać, skąd? Okej, idziemy w górę. Tu również nic nie ma. O Jezus Maria, sam się przed chwilą wystraszyłem, że coś na mnie wbiegnie teraz.
Dobra, chodźmy. Tu nic.
Coś tam dalej jest.
Ale to coś żywego? Ja nie pamiętam, ja dość dawno w tą grę grałem. W sensie realnie, ja w nią grałem gdzieś na początku lutego. Albo, no tak w lutym ogólnie. Co to?
Nieżywy człowiek.
A, nieżywy człowiek. A, to luźno. Myślę, że jakiś potwór. No, patrząc na niego, to on jakiś taki kwiatek. Kwiatki obok niego rosną. Ej tam. Pajęczynka. Nie jest źle. On coś zrobi, nie? Głową odpadnie? Chyba nie. Chyba jest git. Sorry, jak słyszycie, że moje krzesło skrzypi. Życia. <laughs> Dobra, i my teraz mamy jakiś taki... Jakby to jest najnormalniejsza rzecz, jaką nasza postać może zrobić, nie? Dostaje jakieś dziwne coś od zioma, który niedawno umarł, w sensie dość dawno, ale w dalszym ciągu jest martwy. <laughs> Zakłada to na ucho, czy tam na głowę, czy na co tam zakładał. Jakby. No ale to będzie potrzebne dla fabuły. Nie czepiam się, sam bym lepiej nie wymyślił pewnie. W ogóle ładne są te postacie. W sensie, nie pamiętam, z którego roku jest ta gra, chyba też 2018 albo 19, 20 może. Nie wiem, nie pamiętam, ale ładna grafika tu jest, naprawdę.
Wszędzie.
Światła, światła.
Jak ono to robi?
No i tu jest ogólnie teraz motyw tego, że mamy tego fokusa. Fokus to jest takie... Jak my mamy na przykład tego fokusa, to tutaj widzimy jakieś dziwne rzeczy, nie? Nic z nimi nie mogę absolutnie zrobić, ale są. A jak jest ten fokus, to podaj, że ja mogę tam robić jakieś inne rzeczy, no ale wtedy na przykład, tak jak tutaj nie mogę...
Metalowe drzwi. Zamknięte. Może to znalezione urządzenie pomoże.
Nie mogę biegać. Zeskanuj urządzenie. No i tutaj na przykład mogę sobie iść.
Jak się je otwiera?
Ja mam zeskanować co? Ja mam zeskanować to?
Więcej świateł.
Tamto, kabel zasilający.
Coś tam. Jest jakoś połączony z tymi drzwiami.
Użyj zamka holograficznego. To jest to? Drzwi bunkra. Nie, to Jezus Maria, nie wierzę w siebie. Przepraszam was, że ja czasami taki jakiś ułomny jestem. Dobra, tutaj mam iść. No to zeskanować? Holozamek. Obróć w lewo, obróć w prawo. A.
Okej.
Zmieniło kolor.
No zmieniło. Dobra. Jak mówiłem, ja dawno w tą grę nie grałem, ja absolutnie nie wiem, co się tu dzieje. Będę po prostu czasami musiał wam cięcia robić. Jak będą sytuacje, w których nie będę wiedział, co mam zrobić, ja po prostu wejdę na neta.
Drzwi też zmieniło kolor.
Drzwi też zmieniły kolor, więc mogę teraz je otworzyć. No i super.
Udało się.
Dobra. Tam mamy iść, ale... O, można to zeskanować? Nie, ale tutaj jest jakaś wiadomość chyba. Dobrze widzę. Mogę coś z nią zrobić. I pod E.
Dyrektor Evans, nagły transfer z USRC. Szyfrowanie czarny kwarc.
Szyfrowanie czarny kwart.
Przerzuciłam wiadomość na pani Holo.
Aha, okej, czyli jakiś czarny kwarc. Nie wiem, o co tam chodzi. Absolutnie. Dobra, zejdźmy sobie na dół. Ciekawi mnie ten świat, szczerze mówiąc. Bo tu będą takie maszyny później dowalone. Ja tam z jedną później się biłem, z takim jednym bossem. Albo dwoma nawet chyba. No jakby... Ludzie, to będzie świetna seria.
Co to jest?
Co to jest? To, moja droga, jest ludzkie ciało.
Ma urządzenie.
A myślisz, że ja tak chcę? Lepiej nie dam rady.
O, cześć.
Za tobą. Cześć!
<laughs>
<laughs> Wszystkiego najlepszego! Tatuś bardzo kocha swojego synka. Słuchaj, tato nie może być teraz z wami, ale i tak możemy zrobić przyjęcie, co?
O. To są ogólnie hologramy. Jakby ktoś jeszcze nie skapł. Ona nie zna pojęcia hologram. No i z tego, co widzimy, to to jest ojciec jakiegoś Izaka.
Pokaż! Pokaż jeszcze raz.
Pewnie jest Żydem.
Dam radę. Jest zaraz za tobą. Cześć!
Hej!
No i ona ogólnie jest zadowolona z tego powodu, że ktoś w ogóle z nią gada, nie?
Swojego synka. Słuchaj, tato nie może być teraz z wami, ale i tak możemy zrobić przyjęcie, co?
A w ogóle, ja z tego, co pamiętam, był wątek tego, kto jest jej matką, ale nie był chyba wątek, kto jest jej ojcem.
Wszystkiego najlepszego, Izaak. Tatuś bardzo kocha swojego synka.
Wszystkiego najlepszego, Izaku. A, co to jest? Holo, uszkodzone dane częściowe. Aha, okej. Czy coś ja tu jeszcze mogę mieć? Tutaj coś... Tego nie mogę. To są jakieś liczby. 4, 5, 8, 1 chyba. Coś tego typu. Nie wiem, nie będę rozwiązywał żadnych zagadek tutaj. Musimy się przecisnąć, ale luźno. Nasza postać jest dość mała. Dobra, pójdźmy tu. Tu mogą być jakieś rzeczy. O, na przykład tu. Pewnie.
Szczęśliwego nowego roku, pamiętniku. Dasz wiarę, że wczoraj naprawdę świętowaliśmy? No więc tak, Tak jakby.
Nie wiem, czy to słyszycie dobrze, więc musicie powiedzieć, poczekajcie, ja wam zrobię to trochę głośniej, bo ja to średnio słyszę, to może wy to słyszycie dość słabo.
Dyrektor Evans zaprosiła wszystkich do sali.
A, ale mógłbym...
Szczęśliwego nowego roku,
Chyba powinniście to dobrze słyszeć. No proszę, dziękuję.
Szczęśliwego nowego roku, pamiętniku. Dasz wiarę, że wczoraj naprawdę świętowaliśmy? No więc tak. Tak jakby. Dyrektor Evans zaprosiła wszystkich do sali wspólnej. Nie mam pojęcia, skąd wytrzasnęła czapeczki. Trupi klimat. Siedzimy, patrzymy, jak wskazówka zbliża się do północy i myślę sobie, czy tylko ja dostrzegam ten symbolizm? Byłoby warto, gdyby Skylar znowu się upił, ale chyba byłem błędem, którego nie zamierza powtórzyć.
Ej, to jest w sumie smutne. Czyli w skrócie... No nie będę tego komentował, widzowie. Jakby bardziej ogarnięci będą wiedzieć, o co chodzi. To jest smutne. O, to kolejny nie żyje. To mamy minuta 12 dopiero, to luźno, jeszcze trochę tu posiedzimy, to pewnie dwa odcinki jeszcze z tego zrobię. Ha. Tu jest jakiś ziomek.
Widziałem, jak się zbierają w sali zebrań. Jak bydło na rzeź, tylko że uśmiechnięte. Czana rozdawała wszystkim leki, jakby życie było jakimś bólem do uśmierzenia. Ale nie dla mnie.
Top.
Nie odejdę po cichu, nie odpłynę. Zakończę swoje życie kropką, nie wielokropkiem. <laughs> Cholera, zakończę je wykrzyknikiem.
Ciekawe, co on zrobił ostatecznie.
Jeśli ktokolwiek, kto to usłyszy, poczuje się urażony, trudno. Nikomu nie jestem już nic winien.
Aha. Okej, myślałem, że to trochę inaczej wyjdzie. <laughs> No ale spoko. Jak to nie usłyszeliście, to za odszybłem. Sorry, ale piję co jakiś coś. Czas. Bo... Czas? Czas? Czas. Piję co jakiś czas, bo sucho mi w ustach. Muszę się nawadniać. Pamiętajcie, pijcie wodę.
Czemu tutaj są?
No nie wiem, bo nie żyją.
Co im się stało?
Magic, nie?
Ale no bez jaj, mam nagrywać myśli dla potomności?
No to w sumie też dobry pomysł.
Świetny pomysł, dyrektor Evans. A że niby do tej pory dla potomności zrobiłem za mało?
Tak.
Po co bym tu był w takim stanie, jak nie dla potomności, co?
To może oni chorzy byli?
Dość już mam tego. Potomność może iść się walić na ryj.
Ej, mam teorię, że oni wszyscy byli chorzy i jej matka też na przykład była chora, a ona jest czymś tam. W sensie, to może nawet nie być teoria, ja może zakładam, że gdzieś to słyszałem i teraz po prostu to mówię dlatego, że gdzieś to kiedyś słyszałem.
Kurwa, ja tak z daleka mogę?
Módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci waszej, to znaczy naszej. Przepraszam, ale dawno tego nie robiłem. A te leki od Czany, <laughs> solidne. No dobra, od początku, dzieci.
Czyli to... Zdrowie, masz.
Zdrowaś Mario, łaskiś pełna.
Mario łaskiś pełna. La. Dobra, czyli to albo to był coś w stylu narkotyku, albo trucizny. Ja zakładam truciznę i że oni byli chorzy na przykład, żeby stąd nie wychodzić i nie zarażać innych, to się wszyscy otruli. Taka teoria.
I Machu Picchu.
Skyler.
Zawsze chciałam je zobaczyć, a tego nie zrobiłam.
No, życie.
Czemu nie pojechałam, jak zaprosił mnie Owen? Jestem głupia. Trzeba było jechać.
No trzeba było.
No nic.
Czy był tu jakiś Owen? Czy na przykład ty miałeś na imię Owen? Nie, ty byłeś Connor. O się wal. O, już się nie lubię. Ciebie nie mogę zeskanować, ale... Ciebie mogę. Mija.
Ten świat jak śnieg roztąpi się. Słońce przestanie lśnić.
Dobra, zamknij. Abstrahując od tego, <laughs> możecie napisać w ogóle, oglądaliście kiedyś My Little Pony? W sensie według mnie w ogóle My Little Pony to jest najbardziej męska bajka, jaka istnieje. Nie znam mężczyzny, który nie oglądał My Little Pony. Dziękuję. Dobra, o czym ty będziesz gadać? Kim jesteś? To jest Ella. Będziesz gadać coś...
A może tyle mi wystarczy, wiesz? Gdy otworzyły się drzwi i cię zobaczyłam, jak stałaś w sukience z retro przędzy, a do tego ten uśmiech.
A może nie.
Musiałam się odwrócić, bo byś zauważyła, jak mi się twarz zmienia od kwitnących w środku uczuć, wiesz?
Oj, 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 oj. Homo nie wiadomo.
To była chwila, ale od razu wiedziałam. Wiedziałam, że będziemy na zawsze.
Okej, to na zawsze będą. Nie wiem co, ale będą. Okej, homo nie wiadomo, rozumiem. Pozdro. Dobra, pójdźmy jeszcze trochę dalej i zakończymy tutaj odcinek. O! Nasz ojciec.
Znalazł mnie! Rost mnie znalazł!
No, wypadałoby tam pójść.
Na dole! Idę! Idę!
Idź! Dobra, tutaj sobie zakończymy. To jest git miejsce, myślę. To jest git. Dobra, więc w takim też bądź razie, jak widzicie naszą piękną koleżankę.
Dobra, zaraz przyjdę.
Słyszę cię!
Jak widzicie naszą piękną koleżankę, my zaraz będziemy szli dalej, bo nagram jeszcze drugi odcinek, który będzie kontynuacją tego. Ale w tym momencie ja się z wami żegnam, bo no, nie chcę też nie wiadomo ile siedzieć w tej grze, nie wiadomo jak długo robić tych odcinków, to będzie długa seria. Dlatego dziękuję wam za oglądanie, piszcie komentarze, że wam się takie coś podoba i do następnego odcinka. Bye bye.